Jednym podwójnym Face I D. Twoja rezerwacja została potwierdzona. Krystian!
No?
Możesz się pakować.
To znaczy?
No, pakować się możesz. Jakieś, nie wiem, boksereczki, jakieś...
Ale w sensie ro rozstajemy się i mam się wy...
<laughs> Jeszcze nie, póki co wspólnie.
Jedziemy gdzieś.
No.
Gdzie?
W góry.
A kiedy?
Dzisiaj.
W sensie dzisiaj zarezerwowałaś.
Nie. Dzisiaj jedziemy i mamy nocleg z dzisiaj na jutro. Sobota, godzina jedenasta rano, właśnie zarezerwowałam.
Ej, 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 to ruszamy, bo to czasu mało.
No, trochę. <laughs> Musimy się spakować.
I ty jesteś w rozsypce jeszcze. W sumie ja też.
Ej, pomalowałam się, bo mieliśmy jechać na zakupy spożywcze jak w sobotę. Co z zakupami?
I jakoś wytrzymają. Najwyżej gdzieś kupimy takie najpotrzebniejsze rzeczy na poniedziałek, a w poniedziałek pojedziemy na zakupy.
Git, widzicie? Tak to się można dogadywać.
Pakujesz Nadię!
<laughs> Dobrze, że jej kupiłam strój kąpielowy.
Baseny?
Wzięłam nam hotel, ten co jest e, z aquaparkiem w jednym budynku. I mamy godzinne wejście tak jakby w cenie, bo
Cenie? Czyli my jedziemy tak tylko po prostu...
posiedzieć w hotelu. <laughs> Stwierdziłam, że godzina nam wystarczy, najwyżej dokupimy ewentualnie, bo tam jest sala do zabaw dla dzieci, siłownia, siłownia, sauny, yy, więc, więc myślę, że i tak godzina basenu nam wystarczy, jak nie to dokupimy.
Wezmę rzeczy.
Teraz się tylko trzeba spakować, mamy bardzo niewiele czasu, bo w sumie nie ma co marnować czasu, także witam Was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będzie vlog wyjazdowy, bardzo luźny, bardzo luźny, bez zwiedzania raczej praktycznie w ogóle, no bo Zakopane już chyba znamy na wylot, nie planujemy wstępnie nigdzie chodzić, raczej spakować.
Nadia spakowała klocusie już do wiaderek.
Jedziemy, Nadia! Chcesz jechać? Kiwnęła głową. Yy, raczej jedziemy na taki wyjazd wypoczynkowy, żeby faktycznie spędzić go w hotelu. Diety w tych dniach nie ma, na żadnych wyjazdach nigdy nie trzymamy diety. Mamy się z tym świetnie i uważamy, że wyjazdy są też również po to, żeby dobrze zjeść. Ale na siłownię rzeczy sobie weźmiemy, nie?
Tak.
Więc witajcie w kolejnym filmie, miłego oglądania. Pakowanie jak już chyba zawsze standardowo, odkąd Nadia się urodziła, do tej torby Mami Bag. Pakowałam tu już pieluszki, potrzebne są jeszcze mokre chusteczki, słuchawki, ładowarki i inne. Tutaj sobie biorę strój kąpielowy dla siebie. Dla Nadii jedna piżamka, myślę, że starczy, chociaż może jak to dla Nadii, to ja zawsze biorę wszystkiego w zapasie. Skarpeteczki jedne i drugie. Bluzeczka na jutro dla mnie również różowa. Tutaj jakaś piżamka pierwsza lepsza, w której byłam dzisiaj rano. O! Skarpetki dla mnie. Dalej mamy strój kąpielowy dla Nadii. Nie mierzyłam jej go, ale liczę, że będzie dobry, jeszcze z metką. Nie no, musi być dobry. Gumeczki do włosów, pampersy do basenu, do wody.
Wziąłeś sobie klapki? Na basen.
You're a lonely sailor, and your soul is made of wind and rain, doubts and blame. I'm a weary pirate, and my heart is made of dust and grain and spoiled champagne.
E, oddaj mi te pampersy, pani! Ej! Wszystkie kosmetyki, totalnie wszystkie. Wiesz, co by było? Nie byłoby basenu.
I've got troubles, I've got sins,
Tu spakowałam jeszcze jej jakieś takie ulubione zabaweczki. Kocyk, tu już ubrania to mówiłam. Spodnie do wózka, jakbyśmy chcieli na Krupówki iść, bo na pewno pójdziemy. Kolejne zabawki, butelka na mleko i kurczę, myślę, że wszystko. Mam nadzieję, że wszystko. Pójdziesz jutro z palenką do kościółka w Zakopanem? Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wyjechaliśmy w końcu.
Cięcie już było, już jedziemy, fajnie wszystko.
Tak, znaczy mamy równą godzinę dwunastą, więc no półtorej, o jedenastej...
Czyli w godzinę się zebraliśmy tak naprawdę. Nie, o jedenastej nagrywa.
O jedenastej faktycznie.
Tak. Normalnie zaczęliśmy o jedenastej się ogarniać.
A no w sumie tak, przecież mówiłam, że jest godzina jedenasta, a zarezerwowałam.
No.
Ty, no to szybciej niż myślałam.
Ogólnie to dość szybko nam to i fajnie poszło.
No, ale w sumie to już nie nasz pierwszy wyjazd, więc wiemy mniej więcej co spakować. Eee, też dokładnie, więc nie trzeba było brać nie wiadomo co.
Nadia nie jest noworodkiem. Tak słyszałem, że to pakujesz i mówisz o tej pampersy, myślę, Boże, ja bym w ogóle nie pomyślał.
Więc jedziemy, mamy dwie godziny pięćdziesiąt minut drogi, już wpisałeś do celu?
Tak, już stricto C, stricto C.
Jedziemy prosto do hotelu, tam mamy wszystko w jednym budynku. E, czy to właśnie basen, sauny, sale zabaw, ćwiczenia, e, restauracje jakbyśmy chcieli, no wszystko, wszystko. No i przede wszystkim aquapark, nie? Bo tak jak wam mówiłam, to jest e, ten sam budynek. Swoją drogą też w bardzo dobrej cenie, bo dwieście dziewięćdziesiąt trzy złote, tak? Wyjątkowo nie wzięliśmy ze śniadaniem. I to tak podkreślam wyjątkowo, bo w ostatnim filmie z Zakopanego mówiłam wam, że wolimy byle jaki nocleg, ale śniadanie hotelowe.
Tak.
Tak, aż to jest dziwne, że nie wzięliśmy śniadania hotelowego, bo oczywiście było i tak po zdjęciach widziałam, że przepyszne, ale bardzo polecaliście śniadania w Góralskim Browarze, tam gdzie my zazwyczaj jemy kolację.
<laughs> Kolację, obiad.
Dokładnie. I po drugie sami chcieliśmy, patrząc po menu Góralskiego Browaru, by przetestować to śniadanie. Bardzo fajnie to tam e, się prezentuje w tym menu, a cenowo jak liczyliśmy, to dosłownie, no może poza kawą, to wyjdzie nam jeden do jednego.
Mhm.
Jedynie co...
Bardzo podobnie. W ogóle teraz to mega podrożało, bo na przykład koszt śniadania dla jednej osoby to jest, to jest teraz sto złotych. To jest naprawdę dużo.
No, a kiedy byliśmy w grudniu, było jeszcze osiemdziesiąt i wydawało nam się dużo. No a jeszcze z rok temu pięćdziesiąt, więc drugie tyle.
No.
and my heart is made of dust and gray and spoiled champagne.
I've got troubles, I've got sins. I'm a
Zapomnieliśmy wziąć Nadii śliniaczka, więc szybki postój w Pepco. Idę zobaczyć, czy jest jakiś... O, nie tu, tam jest wejście. Czy jest jakiś tani śliniaczek? Głupi śliniaczek, a i tak Krystianowi wysłałam zdjęcie, żeby wybrał który. Środkowy, dobra.
You're a lonely sailor, and your soul is made of wind and rain, doubts and blame.
Dotarliśmy na miejsce, do hotelu i idziemy się spytać, czy przyjmą nas godzinę wcześniej, bo można się zameldować dopiero od szesnastej, taka jest doba hotelowa, a mamy godzinę przed piętnastą, więc liczymy po prostu, że będziemy mogli sobie zostawić rzeczy i chyba co, zaczynamy od basenu?
Pewnie jakoś tak.
No, więc najpierw się musimy dowiedzieć, czy musimy wejść od razu od basenu, <laughs> czy możemy sobie zostawić rzeczy i, i iść.
I'm a weary pirate, and my heart is made of dust and gray and spoiled champagne. I've got troubles, I've got sins, I'm my worst enemy, but I've still got a lot to give. So I said,
Obładowani po same uszy, ale dostaliśmy się ponad godzinkę wcześniej, więc sobie jedziemy.
Tak.
Mamy na czwartym piętrze pokój. Mam nadzieję, że z fajnym widokiem.
Oby.
Chociaż w najniższej cenie wzięliśmy najniższą cenę, to...
Ale na, napisaliśmy, jeżeli by, bo byłaby możliwość, to prosimy z widokiem. Oni się powinni napisać, że się postarają.
No, o, już idziemy. Raz, dwa, trzy, wchodzimy. Wow, Nadia, ale masz wow, łóżko. Huhu. Czy ja mam zooma włączonego? Czekajcie. Troszkę był zoom włączony. Tak się prezentuje nasz pokoik. Nadię doliczyli tak dosłownie, widzę, z tym łóżkiem. <laughs> No i zobaczmy, czy mamy cokolwiek za oknem. O, Krystian!
Widzę.
O matko!
Taras i widok.
Wow!
Mega, ale się cieszę.
Ja też. Ej, super jest. Tak wygląda radość, tylko strasznie razi, nie?
Tak wygląda radość! Dziecko, ty tutaj śpisz.
Kurczę. Ej, super jest. Idziemy zobaczyć do łazienki. O, elegancko.
Nadia też musi sprawdzić.
Podoba ci się? To jest prysznic, wiesz? Bo ty nie wiesz, co to prysznic. Nigdy się nie myłaś w prysznicu.
Myłaś się, myłaś.
A no tak, też w Zakopanem. Fajnie. Jest tak... Tak jak lubimy, nie?
Tak, dokładnie.
Tak czyściutko. Ja nie jestem przekonana do tego, czy ten pasek tu pasuje. Ale jest nowy, więc chciałam go ubrać i nie wiem, nie wiem.
Sami rozumiecie.
No, <laughs> dokładnie. Ej, świetnie jest. E, swoją drogą z tego hotelu w ogóle nie musimy wychodzić, żeby iść na basen do aquaparku.
Tak.
Wystarczy, że gdzieś tam przejdziemy jakimiś korytarzami.
I na same Krupówki tak naprawdę mamy bardzo bliziutko.
No w sumie tak. Tak sobie myślę, że jakbyśmy się pokłócili, to mamy przynajmniej gdzie spać. Nie musi jedna na podłodze.
My i pokłócili, proszę.
Krystian się za... No w sumie rację, ale... Co ty tam robisz? Nadia dorwała lampkę.
A ja oczywiście kontakt wzrokowy góry, ja, ja góry.
Jejku, jak ja się cieszę, że tu jesteśmy. Jest, słuchajcie, jest tak przyjemnie, tak...
Jest cudownie. Naprawdę i nie aż takim strasznym kosztem.
No, zmiana po prostu miejsca, ten widok. Rewelacja. Siedzimy, ja mówię do Krystiana, że idziemy na basen, a on tak mówi, że on chce posiedzieć i się nacieszyć tym, że tu jest.
Tak, póki jeszcze jest widno, ja chyba zaraz zrobię kawę, bo tu mamy opcję zrobić sobie kawę i na... wyjdziemy sobie tu na taras i z widokiem na góry.
No, cieplutko jest, więc możemy sobie tam siedzieć.
Tak, dokładnie. Mało, mało trzeba to jeszcze tylko ubrać może czapkę.
No.
Wanna come, come
Tatu.
O jest.
and run away with me. Hey, won't you come, won't you come?
U dentysty tak będzie. Tak. A.
<laughs> Ktoś pomyśli, że przyjechali i siedzą w hotelu, ale ten wyjazd właśnie...
Tak, to, to był taki wyjazd.
To, ten, ten wyjazd ma taki cel. Przyjechać, zmienić otoczenie i posiedzieć sobie po prostu. Nawet mi się na ten basen przebierać nie chce, ale zaraz się znudzimy leżeniem, odpoczywaniem i na basenie też będzie fajnie. Na razie tak jest dobrze.
Want a man, a man who fully understands a sailor's heart, a sailor's heart. You're a
Podoba mi się, że mamy tutaj tyle ręczników, to po pierwsze. A po drugie mamy tutaj woreczki na brudne pieluszki. Także to już w ogóle sztos. A tu też są jeszcze ręczniki.
Tak, ale one są, na, że te ręczniki akurat możemy zabrać do akwaparku.
Ale super, to tu mamy jeszcze kolejne ręczniki do akwaparku, a tutaj szlafroki i kapciuszki.
and you'll never find yourself in love. You're wild.
Jest taki słodki!
Nadia!
Kuku! Kuku! Dobry jest strój, ciut za duży, co nie? Kuku! Jesteśmy gotowi. Nadia jeszcze, Nadia trzeba jeszcze zawinąć w ręcznik, żeby jej nie było zimno.
Ready.
Ale śmiesznie wyglądamy. Gdzie idziesz? Idziemy na basen!
I got troubles, I got sins. I'm my worst enemy, but I still got a lot to give. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come? Won't you come? And say by chance, don't you want a man? A man who fully understands a sailor's heart, a sailor's heart.
So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come, won't you come? And say by chance, don't you want a man? A man who fully understands, fully understands. So I said, hey, don't you wanna come? Come and run away with me. Hey, won't you come, won't you come? And say by chance, don't you want a man? A man who fully understands. A sailor's heart, a sailor's heart.
Przebraliśmy się, odpoczęliśmy troszeczkę, po prostu poleżeliśmy na łóżku, Nadia się pobawiła zabawkami i idziemy teraz na salę zabaw, bo ona się powoli śpiąca robi po tym basenie. Zobaczyła tam na rysunku chłopca w kulkach i leci. Co to jest? A popatrz, a tutaj masz warzywka.
What if the world had more of your smile?
Popatrz, widzisz? Parówkę ugotujemy, co? Popatrz, tu, parówkę. Gotujemy parówkę?
What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars.
Proszę pani, to w pracy się nie odpoczywa.
Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy.
Przyszliśmy właśnie do restauracji hotelowej. Nigdzie nam się nie chce wychodzić. Mieliśmy zamawiać pizzę, ale stwierdziliśmy, że yy, weźmiemy Nadię tutaj na rosół i zobaczymy, czy stąd nie chcemy niczego.
Mmm.
Ale powiem wam, że jest tutaj tak pięknie, że jestem po prostu w szoku. Cudnie tu jest.
Who lost their hope? Mm.
Zamówiliśmy ostatecznie tylko i wyłącznie rosół, bo szczerze powiedziawszy, menu nam nie do końca odpowiada. I patrząc po tym rosole, to może i dobrze, bo ten rosół to kury na pewno nie widział. Nie wiem, dla mnie jest niedobry. Tobie smakuje, bo próbowałeś.
Taki umiarkowany.
Ale Nadii smakuje.
Po prostu nie nasze smaki.
<laughs> No, zamówiliśmy sobie pizzę do pokoju. Ta panienka już prawie spała. Dosłownie. Ja nawet zasunęłam tutaj, jak to się nazywa? Zasłony.
Żaluzję?
Zasłony.
Zasłony.
Yy, żeby, żeby mogła sobie na spokojnie spać, bo jest śpiąca po tym basenie. Ale przyszła pizza, którą zamówiliśmy i moje pierogi z mięsem. Więc no chyba, chyba po spaniu. No nic. Świętujemy w takim razie wszyscy razem. Myślałam, że zjemy w spokoju. We dwoje. <laughs>
Romantycznie.
Wyspana już w takim razie? Czyli w sklepie nie byłeś?
No, zacząłem wychodzić, a pan od razu przyjechał i...
O.
Aj.
Zamówiliśmy taką pizzę regionalną z oscypkiem, żurawiną i boczkiem. My stwierdziliśmy, że taką zwykłą, że tak powiem, jemy sobie na co, na co dzień. <laughs> Że zrobimy sobie taką w domu, nie? Taką też byśmy mogli, ale nigdy nie robimy. I przyszło chyba wcześniej niż y, miało być.
O godzinę.
O godzinę? Wow, ale pycha.
Pizza też spoko.
Co, mięsko? <laughs> Nie jesz mięska, nie?
Może nie wyglądają, ale podobno smakują rewelacyjnie.
Jezu, genialne są, albo ja jestem taka głodna. Patrz, karmi mnie. Ty miałeś spać! Miau, miau. Nie lubię tak jeść w łóżku. Krystian poszedł do sklepu po coś do picia, bo pewnie po tej pizzy będzie nam się chciało pić w nocy. O, właśnie przyszedł. A ja uznałam, że fajnie było, żebyśmy mimo wszystko mieli całe łóżko. To chyba kupiłeś coś więcej niż picie. Co jeszcze wziąłeś?
Parę drobnych rzeczy.
Parę drobnych rzeczy, czyli co?
To jest dla...
Byłeś w Lidlu? No. A ja w tym czasie uspałam Nadię i uznałam, że fajnie byłoby, jakbyśmy mimo wszystko mogli spać osobno. No a że się boję ją przełożyć na to łóżko, żeby mi spadła, bo ona się jednak wierci w nocy, to próbuję <laughs> je rozbroić, tak żeby materac sam położyć na podłodze, a to łóżko złożyć. Dzięki temu nawet jak spadnie z materaca, to spadnie ile? O, pięć centymetrów.
You fill my head with roses. I can't help but
Donaciki! Słuchajcie, te donaty to są najlepsze donaty na świecie, naprawdę. Przebijają wszystkie, to są donaty dokładnie KitKat i są dostępne w Lidlu. Jak jestem już najedzona i nie mam ochoty na słodkie, tak chętnie donacika zjem. O, fajnie, bo śniadanie mamy późno, to akurat.
Właśnie o tym myślałem. Kolejna rzecz to jest goferki. Wiesz, takiego jednego weźmy, to zje. Tanio. Kawa, żebyśmy rano się napili kawy. Tak naprawdę drugie wino, bo tamto nie mam korkociągu.
No.
Lepiej, żeby było więcej niż żeby brakło.
No, w tym momencie bierzemy się za znowu jedzonko, za jakieś winko. Spędzimy sobie miło czas, pójdziemy, myślę, że jeszcze na balkon.
Właśnie też o tym pomyślałem, żeby iść na tutaj balkon, na ten taras i, i z winkiem ubrać się, posiedzieć tutaj, wiesz.
No. W kamerze co prawda Giewontu nie widać, ale na żywo uwierzcie, że owszem. A tutaj mamy widok na Krupówki. Dalej jest ten młyn słynny. Kurczę, no wow, a tam u góry Gubałówka. Jejku, no cudnie.
Wow!
Boże, się Gubałówka świeci.
away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Mm.
Wiecie, dlaczego nie mogłabym być kamerzystą na ślubach, weselach, ogólnie na takich ważnych wydarzeniach? Pomijając y, oczywiście moje umiejętności. To dlatego, że <laughs> bałabym się odpowiedzialności za materiał. Przykładowo dzisiaj po prostu gdzieś wyparował nam materiał z całego dzisiejszego poranka. I tak jak mówię, nie był to jakiś taki turbo ważny materiał, ale jest mi go tak troszeczkę żal, bo zrobiliśmy takie moim zdaniem fajne e, ujęcia, fajnie to wyglądało, bo na przykład byliśmy na siłowni, wierzcie lub nie, naprawdę byliśmy dzisiaj rano na siłowni i to całą trójeczką, tylko my byliśmy na tej siłowni, więc było super. Nadia tam po prostu czuła się jak w raju, robiliśmy też ćwiczenia z nią, więc przecież też Krystian mi tam troszeczkę pomagał przy tych ćwiczeniach, bo się okazuje, że nie wszystkie do końca robiłam tak jak trzeba, więc, więc troszeczkę mi żal. Krystian był też w saunie, to tam byście go nago nie oglądali spokojnie, ale też tam jakieś fajne przebitki porobił, pokazał wam właśnie, jak ta sauna wyglądała. Ja też porobiłam jakieś takie artystyczne przejścióweczki z, z takiej porannej rutyny, nie? Pogadałam troszeczkę do Was odnośnie dzisiejszego dnia, dzisiejszych planów i tak jak mówię, wszystko wyparowało w powietrze. Całe szczęście wczorajszy dzień zgrałam sobie już wczoraj, bo też by go nie było. Więc tak w skrócie, tak jak Wam mówiłam, rano była e, siłownia, była kawa, był prysznic, sauna, e, taki naprawdę wolny poranek i mamy już godzinę dziesiątą trzydzieści, a śniadanie w Góralskim Browarze mamy do godziny jedenastej. Więc tak na styk, jeżeli w ogóle zdążymy, bo coś czuję, że, się, że możemy nie zdążyć, przez to, że próbowaliśmy odzyskać ten materiał. Ogromnym minusem, jeśli chodzi o, o to, jakie mamy dzisiaj plany, mieliśmy bardziej, bym to tak nazwała, to to, że wczoraj mieliśmy cudowną pogodę, słoneczko, chyba piętnaście stopni, więc dość sporo jak na Zakopane. I siedzieliśmy calutki dzień w hotelu, a dzisiaj mamy totalny deszcz. Taki deszcz, że dobrze, że mamy samochód w garażu takim tutaj podziemnym, że nie musimy nawet wychodzić, no ale później tak musimy z samochodu do restauracji przejść, więc będzie ciekawie. Nawet nie mamy parasolki w samochodzie. O spacerze po Krupówkach nie ma mowy. Na ten moment jest taki plan, że po prostu jedziemy na śniadanie. Liczymy, że tam sobie Nadia pójdzie spać na drzemkę, bo już ją coś zbiera, w sumie jest jej pora. I że tam spędzimy dużo, dużo, <laughs> dużo czasu, że coś z tą pogodą będzie lepiej, chociaż według prognozy ma nie być lepiej. I, i co? Później do kościoła, bo dzisiaj jest niedziela palmowa, wzięliśmy Nadii palmę z domu i chcielibyśmy iść na mszę. I szczerze powiedziawszy, obawiam się, że na tym się skończy nasz dzień wyjazdowy, że będziemy wracać, ale nie wiem. Także na ten moment jest plan na śniadanie i spędzenie drugiego poranku w restauracji.
<laughs> Co ty zrobiłaś?
Remember me
Co ty zrobiłaś z tym rękawkiem?
Ty jesteś modnisia!
<laughs> Dobra, tak trzeba ją bluz- jej bluzeczkę przenieść. No wiem, śpiąca jesteś. Już bierzemy torbę i idziemy. Bluzeczkę musimy przebrać. Gdzie masz bluzeczkę? Nie? Nie podoba ci się? Ładna jest takim kołnierzykiem.
Piękna jest. Malutko już.
A kiedy ty masz bunt na kucyczki? Przecież ty lubisz kucyczki. Jest!
than ever.
Jesteśmy gotowi, jedziemy na śniadanko!
I guess I'm lonely.
Uuu, bum, bum.
I'm starting to grow old, and I thought my youth would last forever. Take me back to when we were kids and didn't care if we were.
Słuchajcie, zamówiłam cztery śniadania i chyba przesadziłam na naszą trójeczkę. Tu jest takie dla, znaczy dla Krystiana, ogólnie wszystko jest dla wszystkich. To jest takie śniadanie góralskie, jak widzicie, czyli takie, taka klasyka, jaką my jemy. Tutaj jest jajecznica z dodatkami, chlebem świeżutkim, pajdą chleba, croissant z jajkiem, sałatką. I dla panienki widzę, że już wcina pancake'i. Dobre, Nadia? Patrz, jaka zadowolona. <laughs>
Ja też jestem zadowolony. Mi się tak strasznie buzia cieszy, jak na to patrzę. Nie jestem jakoś tak wybitnie głodny, ale chyba zjem wszystko.
No wygląda to świetnie. Mamy ucztę, możemy siedzieć i jeść.
Mi? Mmm, dziękuję.
If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. 'Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be.
Nawet chlebek jak pięknie pachnie.
Where are you now? Heard you live far away, but just tell me where and I'll come see ya. 'Cause I'm afraid that I'll end up here alone. Hope you'll understand how much I need ya. Take me back to when we were kids and didn't care if we were acting stupid, 'cause all we had was us. If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. 'Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see We were meant to be.
Z czym do mnie przychodzisz?
Po prostu mi wyjaśnij, co ci nie odpowiada w tym kwiatuszku. Okazało się, że mamy dzisiaj niedzielę handlową, więc wpadliśmy standardowo już chyba do Homely. I zobaczcie, jakie piękne kwiatuszki. Po prostu ta gałązka mnie urzekła, a że jest minus dwadzieścia procent na wszystko przy zakupach powyżej pięćdziesięciu złotych, to muszę niestety, niestety, rozumiecie, wziąć coś jeszcze. I ten kwiatuszek mi się spodobał do łazienki, myślę, że będzie perfekt. Jesteśmy na obiedzie. Ja sobie wzięłam e, polędwiczki wieprzowe z sosem i kluskami, a Krystian chyba standardowo schabowy z frytkami. Co to za misio? Tak, mamy drugiego kwietnia i wczoraj mieliśmy wiosnę, a dziś mamy śnieg, zimno.
A. Dzisiaj mamy prima aprilis.
Nie, wczoraj było prima aprilis.
<laughs> Nie, ze śniegiem.
<laughs> No w sumie tak. Mieliśmy wracać już do domu, ale
Jesteśmy przygotowani pod względem temperatury, e, ubrani.
ciepło po prostu jest.
Ciepło jest.
I korzystamy, póki jesteśmy w Zakopanem na Krupówkach, więc idziemy się przejść, po prostu.
Co prawda na deszcz nie byliśmy przygotowani, ale zmieniło się w śnieg, więc jest totalnie inaczej.
No tak. Idziemy, spacerujemy, póki tu jesteśmy.
Care if we were acting stupid, 'cause all we had was us. If I close my eyes and think about us, I can see the person I know I should be. 'Cause honestly, I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you.
A nie chcemy jeszcze dwóch takich małych klasycznych, żeby mieli?
Nie wiem.
Weźmy. Jeszcze dwa takie małe klasyczne.
Dobrze. We were meant to be.
To jest barnek z oscypka też? Znaczy z serka?
Tak, z serka, tak.
A to na święconkę się takie bierze, tu takie jest tradycja? Naprawdę?
Tak.
O, ale cukrowego też czy nie?
O, można i cukrowe włożyć, ale u nas przeważnie się wkłada tym, co się <laughs> ma, nie? Proszę bardzo.
Okej, super, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękuję serdecznie.
Do widzenia.
We were meant to be. We were meant to be.
Nieważne, że już pękam i mam dość wszystkiego, czekolada z Wedla musi być. Jezu, uwielbiam. Wzięłam mleczną najmniejszą i myślę, że i tak jej nie dam rady. <laughs>
Szczęśliwa? Happy?
Tak, ale nie dam rady jej wypić całej.
Dwie godziny trzydzieści pięć i jesteśmy w domu.
Pięć. Rozpadał się deszcz dodatkowo.
Tak, niby śnieg, ale tak naprawdę to jest mocno deszcz.
No, więc było przyjemnie do czasu, jak widzicie.
Przez chwilę spacerku, a teraz już weszliśmy do auta, jesteśmy delikatnie, no w sumie włosy delikatnie mokre.
Więc uznaliśmy, że bez sensu. Już i tak przeszliśmy w sumie Krupówki tam i z powrotem. Zresztą nie wiem, Krupówki są chyba jeszcze dłuższy, długi, długi.
<laughs> Długie, długie, ale
Ale wiecie, ten taki standardowy <laughs> odcineczek. Przeszliśmy, jesteśmy pojedzeni na maksa. Byliśmy w kościółku, byliśmy...
dokładnie
Gdzie byliśmy? Byliśmy na siłowni, byliśmy...
tak, intensywny dzień. Mimo że jest młoda godzina, to wracamy. Dzień uznajemy za naprawdę cały weekend.
Cały weekend.
Uznajemy jak, za jak?
Udany.
Udany, bardzo udany.
Jejku, tak, tak odpoczęłam i fizycznie, i psychicznie, i dietetycznie. Wow. Mogę jutro zaczynać dzień, tak wiecie. Tak jak trzeba. A będzie intensywnie, bo mamy wielki tydzień!
I święta.
Także dziękujemy wam za oglądanie i
Do zobaczenia już wkrótce.
pa!
We were meant to be.